Mamy grę eliminacyjną. Tadeusz GĘBUŚ ze Zgorzelca serwuje na Łukasza Króla z Lubania. Stan meczu w pierwszym secie, a gramy tylko jednego seta do 6, jest 5-3 dla Tadeusza. No i teraz nie wiem. A zobaczymy, jaki wynik jest. Spytamy się Łukasza zaraz. Łukasz to młody, początkujący zawodnik, ale już gra drugi, trzeci sezon. Łukasz, przepraszam, jaki wynik teraz w tym gemie?
5-3.
Ja, w tym gemie. Ja, okej. Dziękuję. No i wynika z tego, że Tadeusz ma piłkę meczową. A Tadeusz znany jest z takiego stylu gry. Przebij za każdą cenę. No i to chyba było tak. Gem set. Gem set mecz. Tadeusz GĘBUŚ. I taki mecz można nazwać meczem pokoleniowym. Łukasz, to taki dobry przeciwnik do gry chyba, nie? Nie gra za szybko, prawda? Ale taki, ale cwany list, tak, tak.
Ciężko było skończyć.
Przyznaj, facet ma 18 lat. Plus coś tam jeszcze. Biega nieźle, co? Biega nieźle, co?
Broni się dobrze na pewno.
No. Gratulacje, panie Tadeuszu. Respekt, szacun.